Drodzy złoczyńcy, słuchajcie. Następnym naszym planem jest oczywiście tworzenie nowego złoczyńcy oraz nowych broni i już z jednym gościem gadałem, to właśnie jest z nami Kazon Blast. Tak, tak. <laughs> Dodatkowo mamy jeszcze nowego, nowego asystenta, który kiedyś ze mną współpracował, ale zrezygnował taki jeden od bohaterów i również z nami jest. To właśnie doktor Bolton. Tak, tak, tak. <laughs> To coś mi się wydaje, że pewnie już niedługo bohaterowie przegrają. <laughs> I za niedługo zaplanujemy jeszcze tworzyć bronie, które niedługo mają, mamy je za niedługo stworzyć i właśnie będziemy niedługo tworzyć nowego złoczyńcę, który jest około 94% i za niedługo wychodzi stąd. Już niedługo stąd wychodzi i nawet sami zobaczycie, co się stanie, jak bohaterowie to zobaczą. Więc kto ma wygrać? Mister Mister Da, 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 da. Ej. Szefie, no. Mega K dostał informację. Dostałeś informację? Wiadomość? Od kogo miałem dostać? No zobacz. No dobra, zaraz zobaczę.